Z całego serca zapraszam na niezwykłe spotkanie 17 czerwca Gdynia Arena, gdzie będziemy uczyć się chyba najważniejszej sprawy w życiu każdego z nas. Spotkania, ale w tej pełnej obecności.
Z serca do serca, czyli o tym, jak się spotkać, to niezwyczajna konferencja. To będzie spotkanie właśnie na poziomie z serca do serca.
A taka prawdziwa, głęboka i autentyczna relacja nie dzieje się pomiędzy głową a głową, tylko dzieje się z serca do serca.
W jaki sposób ja, były recydywista, który 12 lat przesiedział w zakładzie karnym, byłem uzależniony od narkotyków, alkoholu, pornografii i różnych innych rzeczy. W jaki sposób zszedłem w głąb swojego serca? Jak rozmawiałem ze sobą samym i kto przy tych rozmowach był?
Czy potrafisz zawalczyć o swoje życie? Czy potrafisz pokłócić się z Bogiem o swoje pragnienia, o swoje marzenia, o swoją codzienność?
A więc dobra okazja, żeby właśnie sercem spojrzeć na życie, aby sercem spojrzeć na wszystkie problemy, nie tylko głową, bo głowa na pewno się zastanawia nad tym, co się dzieje wokół nas i w nas, ale też czasem na życie trzeba spojrzeć inaczej.
To spotkanie naprawdę jest możliwe i nie jest zarezerwowane tylko do wyjątkowych osób. To powinno nam towarzyszyć codziennie. I to jest naprawdę możliwe i osiągalne. Mam nadzieję, że uda nam się podzielić tym doświadczeniem. Do zobaczenia.